XVI Ogólnopolskie Sympozjum Nauka Przemysł Metody Spektroskopowe w Praktyce to wyjątkowa okazja do tego, by społeczność z różnych uniwersytetów, różnych politechnik, a także instytutów badawczych mogła porozmawiać na bardzo ważne tematy. Tematyką naszej konferencji przede wszystkim jest szeroko rozumiana chemia, ale również chemia medyczna, farmaceutyczna, ochrona środowiska.
Od początku pełnienia funkcji, najpierw prorektora, a później rektora, uczestniczę w każdej konferencji i sprawia mi to niezwykłą przyjemność, a jednocześnie jest to dla mnie wielka nauka, ponieważ to spotkanie nauki i przemysłu jest rzeczą niezwykle ważną, zwłaszcza dla nauk chemicznych.
Dzisiejsze sympozjum zgromadziło wybitnych przedstawicieli nauki z całego kraju. Jest to 16. sympozjum poświęcone relacjom nauki, biznesu, komercjalizacji, pomysłom związanym z nowymi metodami badawczymi, z wynikami najnowszych badań.
W mojej opinii właśnie połączenie biznesu i nauki jest takim zadaniem priorytetowym dla współczesnego naukowca oraz przedsiębiorcy. Z tego względu, że bardzo chętnie chcielibyśmy się właśnie dzielić swoimi doświadczeniami, osiągnięciami i zrobić coś pożytecznego właśnie dla społeczeństwa. Ja zajmuję się poszukiwaniem nowych leków antynowotworowych na bazie platyny oraz rutenu i myślę, że jest to wspaniała możliwość właśnie zaimplementowania moich osiągnięć do przemysłu.
Ja jako dyrektor Instytutu Nauk Chemicznych jestem bardzo dumna, że ta konferencja odbywa się po raz kolejny, gdyż jest to dowód na ważność i szerokie badania, które są prowadzone w naszym instytucie. W ramach instytutu prowadzonych jest wiele konferencji, jednak musimy przyznać, że ta jest jedna z ważniejszych konferencji, gdyż łączy naukę i przemysł, czyli to, co jest ważne dla społeczeństwa, czyli że nasze badania udowadnia mają praktyczne zastosowania i jest duże zainteresowanie tym.